tvpodkarpacie.pl.
Medal za długoletnie pożycie małżeńskie z rąk burmistrza miasta i kierownika Urzędu Stanu Cywilnego w Sanoku otrzymało 18 par małżeńskich.
W tym dwie pary z gminy miasta Sanoka, pozostałe to oczywiście miasto Sanok. Są to jubilaci, którzy 50 lat temu zawierali związek małżeński.
Ale w tym gronie znalazły się również osoby, które nawet od 60 lat są małżeństwem.
Jedna mająca tak zwany diamentowy lub platynowy jubileusz, a więc jest to 55-lecie pożycia małżeńskiego, i jedna para, która właściwie ma ten diamentowy, właściwy 60-lecie pożycia małżeńskiego.
I doskonale pamięta, w jakich okolicznościach się poznała.
Ja chodziłam do ekonomika, on chodził do technikum.
Mechanicznego.
Tak.
No i właśnie
I poznaliśmy się. Tam były różne zabawy szkolne czy coś i tak jakoś wyszło.
i tak wyszło, że już 60 lat minęło.
Tak.
60 lat. No ja po szkole dostałem nakaz na Śląsku do fabryki czołgów, a później zwolniłem się stamtąd i pobraliśmy się.
Swój ślub bardzo dobrze pamięta pan Mieczysław Nieznański, choć było to pół wieku temu.
To było wielkie wesele. Trwało przez 4 dni, bo to ja byłem najstarszym, a moja żona też była jedynaczką. No i tak rodzice to wtedy się chcieli postawić. No i w końcu urządzili takie wesele, <laughs> że 4 dni to trwało. No ale to się pamięta te czasy.
Które seniorzy ze wzruszeniem przywołują, a przy okazji zdradzają, jaki jest przepis na szczęśliwe małżeństwo.
Przede wszystkim zgoda.
Zgoda i jedno drugiemu musi wierzyć.
Wyrozumiałość i
Tak. Bo przecież każde małżeństwo to nie polega na tym, żeby tam, bo się i kłócą, i dobrze jest, tak.
Ale przede wszystkim, niezależnie od sytuacji, jest się razem i właśnie jak najdłuższego bycia razem życzymy wszystkim jubilatom.
tvpodkarpacie.pl.